Przerwa w naszej komisji z listopada trwa już ponad 2 tygodnie. Przerwa dotycząca tego, żeby uzupełnić zaproszonych gości na posiedzenie komisji dotyczące problemów z pociągami Impuls produkowanymi przez firmę Newag S.A. I chciałam się dopytać, czy prezydium już zaprosiło służby, o to wnioskował pan poseł Adamczyk, i kiedy możemy spodziewać się wznowienia tego posiedzenia?
Zgodnie z wnioskiem przewodniczącego Adamczyka ta komisja została przerwana. Przypomnę, że w ramach tego wniosku pan przewodniczący zgłosił również taką propozycję, która, jak rozumiem, w głosowaniu została przyjęta, o rozszerzenie informacji o przypadki tego rodzaju problemów, czy w ogóle problemów wobec taboru produkowanego przez innych producentów. Występujemy z wnioskami o informację, o przygotowanie tej informacji i najprawdopodobniej z uwagi na charakter sprawy, zresztą to było również podnoszone w stanowiskach i w wypowiedziach części państwa posłów, ta komisja będzie miała charakter zamknięty, ale czy uda się ją zwołać ze względu na konieczność zgromadzenia informacji jeszcze w tym roku, czy w styczniu, na początku stycznia przyszłego roku, o tym poinformuję podczas kolejnego posiedzenia Sejmu. Sądzę, że raczej będzie to styczeń i będzie to najprawdopodobniej będzie to pierwsze posiedzenie styczniowe.